Watch me turn this around, take the pain for my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain for my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain for my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain for my life, walk the distance from fair forever.
Chłopacy, chłopacy!
Siema, witam was z tej strony SzymuZ, a jest to mój pierwszy odcineczek. Zagrajmy w Władcy Móch. Wrzód na dupie. <clears throat> Bo chyba taka jest mm, nazwa tej gry. Mi się picie skończyło w kuflu. Dobra, myślę, że klikniemy nowa gra, tutaj się włączą jakieś dialogi czy coś takiego, a ja się wtedy uciszę i sobie naleję picie. Ale zobaczymy najpierw, czy się to włączy. Ech. Tak, włączy. No to ja się uciszę.
No, jeszcze tylko wpisać kilka darmozjadów i dziennik gotowy na rozpoczęcie roku szkolnego.
Ministerstwo Obrony donosi, w ostatnich dniach wzrosła liczba zgłoszonych porwań przez kosmitów. Po powrocie na Ziemię porwani utrzymują, iż na paręnaście dni stracili świadomość. Raporty donoszą, że kosmici w przeciwieństwie do ostatnich wakacji tym razem przyjmują formy pajęczakopodobne. Według ekspertów duże głowy z czarnymi oczami oraz drobne szare ciała, które dominowały w doniesieniach z poprzedniego sezonu, odeszły w niepamięć i nadeszła pora na nowe trendy w kosmonautykologii.
Siemoza, chłopacy! Jak wakacje? Ja z faderem byłem na Kanarach. Mówię wam, pełen wypas! Codziennie plaża i cuksy!
Ja tu u babki uprawiałem turystykę agresywną, czyli jakby kto nie skumał, <laughs> agroturystykę. Krowy doiłem.
No, a ja na obozie naukowym to badałem zdolność Filipka do znoszenia wstrząsów termicznych.
A ty, Czesiu, co robiłeś we wakacje?
Czesio łapił muchy!
Całe dwa miechy?
No, Czesio łapił i tresował na występuchy. Czesio będzie cyrklować z muchami.
Witam po przerwie wakacyjnej. Z nowym szkolnym rokiem wprowadzamy nowy porządek. Maślana, co ty robisz, skutku uboczny? Zostaw oczy Czesia! Hmm, jak mówiłam, nowy porządek. Po pierwsze, od dzisiaj będziecie przychodzić do szkoły w mundurkach. Po drugie, będziemy krzewić u was patriotyzm i posłuszeństwo.
Kapsko dziuni!
Od dzisiaj będziecie śpiewać przed każdą lekcją nasz przenajświętszy hymn narodowy.
Pytę zbyla.
Przepani, a Zajkowski krwawi z nożdża.
Skaranie boskie z wami! Kunieczko, zaprowadź Zajkowskiego do higienistki w tej chwili! Czesio, przestań wciągać muchy nosem!
Jednostka nosowa uszkodzona, naprawić.
Ja pierdziu! Co to jest? Chłopacy! Chłopacy! Mamy cy cyborga w szkole!
Co ty majaczysz, konieczko?
No, zamiast higienistki cyborg stoi. Łapy ma mechaniczne i Zajkowskiego w parę sekund powykręcał, posklejał i po, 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 ponaprawiał mu nos. Popieprzona ta szkoła, facet co odwaliło jeszcze roboty nas kleić będą.
Nie wiem jak wy, ale ja się tam pokleić nie dam.
A Czesio lubi kleja, pachniuchowy.
Pierdolę taką budę. Chodźmy lepiej na wino.
E, dobry plan, mam pińczoka.
Chociaż raz te cioły dobrze gadają. Spadajmy stąd.
Trzeba tylko jakoś pozbyć się tych kamer, bo do starych nam zadryndają i będzie kapa na łyżwach.
Tak, i wreszcie po długim dość dialogu przechodzimy do gry. I teraz tak, o kim my jesteśmy? Jesteśmy Czesiem. Nie wiem, czy nawet możemy się przełączać, ale mamy tu różne takie dialogi, jak tam, nie wiem, będziemy z kimś gadać, to będą jakieś dialogi. Tu mamy coś, to chyba guma jest. Sucha guma do życia. Dobra, nie wiem, do czego mi się to przyda. W ogóle w grę nie gram pierwszy raz, ale zapomniało mi się troszkę. Coś jest w śmietniku? Proca. Dobry. Będzie nam brakowało jednego.
Atrakcyjny, wygodny i funkcjonalny pojemnik do przetrzymywania Zajkowskiego. <laughs>
Hehehe. Dobra, ale to mnie nie śmieszy. Idziemy, no idź tam, Czesiu. Ach, ten Czesiu. Nakurzaj tam. Tam nie wejdziemy. No nie, nie, nie. Co jest tutaj? To jest męski kibel i damski. Tam dalej coś jest? Zobaczmy, co tam jeszcze jest. O, chwila, to nie...
Czyś ty się ze sromem mózgami pozamieniał?
He.
Przecież cię ta stara pinda zje, jak tam wejdziesz teraz.
No to dobra, do pokoju nauczycielskiego teraz nie wejdziemy. To do kibla nakurzamy.
Nie wyciśniemy z niej ani kropli.
Coś jest...
Zobacz!
To, to, co to... A co jest tutaj? Suszarka. O właśnie, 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 właśnie. Gdzie maślana? A tutaj, he. Um, gumę możemy włożyć chyba do pisuaru. No, ale nie.
Ale fajna ciapa się zrobiła. Taka mm, pićku, pićku.
Dobra, to jest mokra. Papka z gumy nawet, dobra. Coś jest w klozecie. Nic ciekawego. A jeszcze chciałem sprawdzić.
Szczukaweczki.
To nic nie ma, dobra.
Szczukaweczki.
To może chodźmy gdzieś indziej. Może by tak k, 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 k. W koszu też nic chyba nie będzie. Dobra, no to wyjdźmy stąd. Chociaż trochę rzeczy mamy.
No co? Do babskiego kibla nie wejdę. No co? Do babskiego kibla nie wejdę.
No ale nie musisz ty wchodzić, może wejść Czesiu na przykład, ale dobra. Bo będziemy potrzebowali sznurek. Ogólnie.
A tu się coś da zrobić? Hehehe. Dobry. Dobra, ja już wiem, co z tym zrobimy. To powiążemy z tym i to z tym. Dobra, i teraz nakurzamy na sam koniec. Ja mogłem tu od razu iść, chociaż no do kibla musieliśmy wejść. Co fakt. Ale gra jest dość dobrze rozbudowana. I, i gra przygodowa, a u mnie mało jest gier przygodowych, jakie nagrywam de facto. No de facto to jest... No, dawno nie było u mnie gier przygodowych. Ostatnia jaka pamiętam, to, to nie pamiętam. Co teraz? Czesio musi oczywiście iść pół godziny. A co jakby nie trafił? No i wyszliśmy z budy i nareszcie możemy kontynuować.
No, ho, ho, nareszcie wolni!
Co robimy?
Chodźcie do mnie! Starych nie ma, to poszpilamy w magicznych wojowników!
A ty, Czesiu, co? Idziesz z nami?
Nie, nie! Czesio idzie kończyć muchotresurę.
To na razie!
Jej! Ukończyliśmy poziom, czy mi się zdaje?
A wy tu co? Wagarujemy?
Nie no, panie władzo, my już po budzie.
No, jasne, jasne. Zabieramy was.
Trzeba coś z pałażami zrobić, bo nas też zawinął.
No, dwóch złapanych. To co, po fajeczce?
Hej. Um, ale ja tutaj zakończę odcinek, ponieważ co level to jeden po prostu odcinek, tak więc komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, na razie, bye, cześć!